Witam serdecznie. Masz nową opaskę i zastanawiasz się, czy jak rozłączysz swoją aktualną i sparujesz nową, nie utracisz kroków, nie utracisz aktywności. Otóż nic z tych rzeczy. Rozłączmy zatem naszą aktualną opaskę MiBand, w moim przypadku 5. Zjeżdżamy na dół i po prostu rozłącz, a następnie drugi raz rozłącz i jeszcze raz się nas pyta, czy rozłączyć na pewno naszą opaskę. I nasza opaska już coś tutaj nie reaguje, a jak zareaguje, to po prostu mamy wybór języka. Ale to nie jest nic koniecznego, bo na początku należy sparować. Najpierw sparujemy opaskę, a potem będziemy mogli ją ustawiać. No to mamy już rozłączoną naszą aktualną MiBand 5. Jeszcze raz, jak to widać z ekranu aplikacji, rozłączamy klikając i potwierdzając, a następnie będziemy parować nową opaskę. Czyli już mamy aplikację bez żadnej opaski, została mi tylko waga. Zakupiłem szóstkę, więc zobaczmy, co z niej będzie. Wyciągamy, mamy tylko opaskę oraz kabelek do ładowania i grubą instrukcję. No cóż, opaska jest na początek totalnie rozładowana, nic nie reaguje. Troszeczkę inaczej wygląda jej tył niż piątki. Zatem należy ją naładować na maksa. Po naładowaniu na maksa piękny kolorowy ekranik sparuj najpierw. No to ją będziemy parować. Dodajemy urządzenie, dodajemy opaskę. Zgadzamy się, że będziemy tutaj nasze dane do aplikacji podawać. No i co? Opaska się wyszukuje, potwierdzamy na opasce. Jeżeli komuś się to nie pojawia, czyli nie może być sparowana opaska z telefonem, w telefonie należy wyłączyć Bluetooth i jeszcze raz go włączyć. Jeżeli już się nam tutaj pojawi, no to mamy przywracanie ustawień opaski, przenoszenie plików z biblioteki, czyli cały czas updating. Trwa to dobrych kilkanaście minut. Aktualizowanie, no to po prostu non-stop jakieś nowe komunikaty. Ale bądźmy cierpliwi, opaska nam wróci. I tak jak w opisie do filmu, mamy defaultowy wyświetlacz, czyli nie mamy naszego starego. To jeszcze raz. Opaska, zgadzamy się, wyszukujemy. Powtarzam, jak się nie odnajdzie, to należy Bluetooth w telefonie wyłączyć, a następnie go jeszcze raz włączyć. No i to rozmiar kompaktowy, duży wyświetlacz od krawędzi górnej do dolnej. Rozdzielczość jest również większa niż w piątce. Mamy saturację krwi, mamy różne takie oddychanie podczas snu, cudawianki, obwarzanki, bajery. Ale najfajniejsze to są nowe tapety, które są od krawędzi górnej do dolnej, pozwalające nam na przygotowanie naszych własnych wzorów w większej ilości. A kto chce skorzystać z aktualnych, to mamy takie chińskie anime, różne proste, miejskie, artystyczne, takie, które się animują, ruszają. Powodzenia, udanego korzystania z opaski i dużo ruchu i aktywności fizycznej.